W Dniu Strażaka chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim druhom, wszystkim druhnom i całej naszej drużyny młodzieżowej. Druh Grzegorz Maliszewski został oznaczony złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Druhowi Piotrowi Hołownia odznakę Strażak Wzorowy. Wyżej wymienionym członkom Ochotniczej Straży Pożarnej za wysługę lat. Druhna Chimik Magdalena 10 lat. Druh Janiel Kamil 10 lat. Wręczy druh Jan Gratkowski i brygadier Robert Wierzbowski.
Na front? Nie. Rewizor dużo wie, wie pani.
Niech wam Pan Bóg błogosławi za przyczyną waszego patrona, świętego Floriana.
Podlasie to jest Białostocka Szkoła Oficerów Liniowych. Niewiele jest gmin, gdzie jest tak wielka przychylność. Przychylność władz gminy. Dzisiaj chciałbym Wam jeszcze raz z głębi serca przekazać najserdeczniejsze życzenia. Chciałbym wręczyć odznaczenie dla druha Tomasza Sawickiego, prezesa obecnej jednostki. Odznaką zasłużony dla ratownictwa. Dziękuję za tymczasową służbę.
Dziękuję.
Chryste Boże nasz, Tobie chwałę oddajemy, Ojcu i Świętemu Duchowi, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Pamięć, wieczna pamięć.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.